Witam Was. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie jednorazowe, malutkie mydełka. Ja akurat zrobiłam je w kształcie gwiazdek. One bardzo ładnie wyglądają. Jednorazowe są dlatego, że taką gwiazdkę bierzecie na jedno mycie, po czym ona się rozpuszcza i nic z niej nie zostaje. I to jest świetny pomysł, kiedy macie gości. Nie każdy lubi używać mydła po kimś lub nie chcecie mieć mydelniczki, gdzie zbiera się woda, mydło i tak dalej. Jak to robimy? Bierzemy stare mydło i ścieramy na tarce. Najlepiej, jeżeli jest to mydło naturalne oczywiście i mydło przezroczyste, bo mydło przezroczyste jest takie dosyć giętkie. Więc ścieramy na tarce na wiórki. Dolewamy do niego płynu, może to być woda, może to być mleko, może to być inny płyn i zostawiamy całość najlepiej na dwadzieścia cztery godziny, żeby to postało i wszystko się ładnie rozpuściło. Po tym czasie musimy tą całą naszą mieszankę podgrzać, żeby ona była jednolita i płynna. Najlepsze jest do tego mydło przezroczyste, ale jeżeli nie macie mydła przezroczystego, to możecie je również zrobić ze starego mydła. W tym celu bierzcie stare mydło, zetrzyjcie je na tarce jak najdrobniej, czy w jakimś blenderze, jak Wam to będzie odpowiadać. Potem to mydło musimy zważyć, bo będziemy dosypywać do niego cukier puder w takiej samej wadze, jak, jaką miało mydło. Czyli ja ważę moje mydełko, ono ma dwieście gram. Następnie dolewam do niego wody, tak jak do poprzedniego mydła, tak żeby przykryło po prostu, woda, żeby przykryła te wiórki. I odstawiam je do następnego dnia, żeby to się rozpuściło. Gdy ono postoi tak dwadzieścia cztery godziny, robi się miękkie, ale trzeba je jeszcze wstawić na kuchenkę i podgrzać, aby je rozpuścić. Jak widzicie, ja już mam tutaj podgrzane gorące mydło, ale zostały mi jeszcze jakieś grudki w nim. Ono do końca się nie rozpuściło, bo ja je kiepsko starłam na tej tarce. W związku z tym można użyć blendera, aby to wszystko zblendować i pozbyć się tych grudek. Tak wygląda mydło pod koniec blendowania. Zrobiła się z tego taka bardzo gęsta maź. Głównie dlatego, że blender wbija w niego odrobinki powietrza, więc robi się z niego taka bardzo gęsta piana.
I w tym momencie, żeby się pozbyć tej piany, dobrze jest dodać do mydła trochę alkoholu. Może być to spirytus, może być to denaturat. Jest w sprzedaży bezbarwny denaturat, bardzo dobry właśnie do wytwarzania mydła. Dodając alkoholu do ciepłego mydła, starajcie się nie wdychać, bo alkohol bardzo szybko paruje i momentalnie możecie się bardzo mocno upić od tego. Mieszamy to z alkoholem i dodajemy też cukier puder. Dodajemy tyle cukru pudru, ile ważyło mydło. Można dodać troszkę mniej, tak osiemdziesiąt procent cukru pudru, ponieważ to będą cieniutkie mydełka, więc nie musi być to mydło idealnie przezroczyste. To mydło zawiera jeszcze sporo wody. Po wymieszaniu z cukrem pudrem i podgrzaniu ten cały cukier powinien nam się rozpuścić i otrzymamy płynne, przezroczyste mydło, które będziemy mogli użyć dalej do robienia gwiazdek. Ja dodaję jeszcze barwnik, oczywiście też możecie dodać olejki eteryczne czy jakieś zapachy. Mogą być też zapachy na bazie alkoholu dodane, na przykład jakieś tam perfumy. Po wymieszaniu stawiamy to z powrotem na kuchenkę i podgrzewamy, aż nasze mydło wygląda w ten sposób. Na wierzchu jest taki kożuszek z piany, ale pod spodem jest mydło. I teraz, gdy mydło mamy ciepłe, powinniśmy mieć zimną matę. Więc ja tą matkę zwijam i wstawiam do lodówki. Możecie też użyć do tego blatu marmurowego lub jakiegoś kamiennego, który szybko odprowadza ciepło i spełni taką samą rolę jak zimna mata czy zimna stolnica. Więc teraz ja wracam do mojego pierwszego mydła, czyli przezroczystego rozpuszczonego, bo jak widzieliście w tym filmie mieliśmy dwa mydła, jedno przezroczyste na początku, potem nieprzezroczyste. Rozpuszczenie przezroczystego mydła polegało tylko na starciu go na tarce, dodaniu wody i postawieniu na gazie. Po prostu ono się rozpuściło. Dodaję do niego barwnik. Mydło mam ciepłe, zdjęte prosto z kuchenki. Matę mam zimną, wyjętą prosto z lodówki. I teraz rozkładam tą matę. Ja używam takiej zwykłej maty silikonowej, kuchennej. Zawsze staram się przy robieniu mydła zabezpieczyć nią blat.
I teraz wylewamy mydło na chłodną matę. Ono momentalnie będzie zastygać. Staramy się wylać je dosyć cienką warstwą. Jeżeli ta nasza warstwa będzie trochę gruba, bo to mydełko nam zastyga, to możemy je rozsmarować nożem, żeby uzyskać cieńszą warstewkę. Lub tak jak ja tutaj, mając taką silikonową matę, można je rozprowadzić po prostu ruszając tą matą. No, na wierzchu robi się taki pewien kożuszek, gdzieniegdzie pojawia się kawałek piany, ale to generalnie nie będzie miało wpływu potem na powstawanie tych gwiazdek. Może one nie będą aż tak idealne, ale wcale to nie przeszkadza w późniejszym ich wyglądzie. Rozprowadzamy mydło dosyć równomiernie po macie i potem dosłownie to zajmuje chwilkę, gdy to mydło zastygnie. Zobaczcie, że można je ściągnąć po prostu w całości, nawet przełożyć na drugą stronę. I możemy za pomocą zwykłej foremki do ciastek powycinać z niego takie gwiazdki. Najlepsza foremka jest nie taka plastikowa jak ja mam, tylko metalowa, bo mydło nie tnie się łatwo, tnie się dosyć trudno, trzeba użyć siły. I też nie czekajcie zbyt długo z tym cięciem. Najlepsze jest, póki jest ono jeszcze świeże i jest takie nie, nie do końca sztywne, jest takie jeszcze dosyć elastyczne. I w ten oto prosty sposób otrzymujemy śliczne, jednorazowe, maleńkie mydełka gwiazdki. A jeżeli nie wiecie, w jaki sposób zrobić mydło od podstaw, to spójrzcie na moje poprzednie filmy.